Yo, czyli witajcie mordeczki, z tej strony Ninja Kubiksa dzisiaj. Zagramy sobie slow-mo, czyli że wszystko slow-mo będziemy robić w GTA. I też od teraz no, będą w slow-mo. Jeśli nie wiecie, o co mi chodzi, to to. Dobra, dzisiaj slow motion. Lecimy jakoś przepisowo. Lecimy najpierw kupić broń, którą zbierałem już z 1000 lat. Ale ładny aim. Ale że na maskę. Ło, kasiorka. Jakby nas złapali, to żeby mieć czym zapłacić. Tej kolei strzelają, trzeba uciekać. Jakiegoś santa zrobiliśmy. Lecimy z przyspieszeniem. Backflip normalnie. Lecimy na ten. Kupić broń. Lecimy tutaj, gdzie byliśmy przedtem. Tylko mieliśmy wanted level. Dobra, najpierw ukradniemy pieniądze ziomeczkowi. A dzień dobry, dawaj mi kasiorę, dzięki bardzo. I lecimy z tym koksem. I lecimy tutaj. A jednak przekroczyłem prędkość. Niedobrze. O, tak też się da. Sprawdzimy, czy nas stać. O nie, jesteśmy zgubieni. Nie stać nas na broń. Jak widzicie, tego nie kupiłem, nie wiem jak. I mam gitarę do bicia, normalnie kozacko. O, idziemy slomo, bo bym zapomniał. O, czyli my chyba kupiliśmy to. Dobra, lecimy w slow. Dobra, troszeczkę przyspieszymy. Pojedziemy sprzedać furę i kupimy sobie może tą nową broń.
Na którą już czekam chyba z jakieś 5 lat. Dobra, trochę przyspieszymy, zahamujemy, wysiądziemy. Jakiś gościu chciał nas zabić. No chciałem zabić ich, ale mi się nie udało. Ło, nie musiałem ja pierwszy raz zabijać. Jakaś magia. Chodź tu, gangusie, chodź tu. Kasiorka. Dawaj, mam kasiorkę, dobra. No chodź tu. No i walniecie, dzięki. Dzięki. Za darmo kasa to biorę. Za darmo kasa to biorę. Jak najbardziej. Lecimy slow-mo. Patrzcie. Czekajcie na chwilkę, podgłoszę, żebyście sprawdzili, jaki jest ryk turba. Czekajcie, bo coś nie wyszło. Jak słyszycie, to jest jakieś takie dziwne slow-mo. A właśnie w nas autobus wjechał. Jakieś państwo w państwie normalnie. Daj hot doga. Daj hot doga. Daj hot doga. Dobra. Weźmiemy autobusa. Idziemy autobusa sprzedać jako zbrodnia. Lecimy jakimiś stantami. Lecimy. Na razie normalnie pojedziemy. Trochę powoli jeździ, więc proszę nam się nie bać. Dobra, lecimy. Lecimy, ile autobus będzie kosztował za 5 osób. Aha, chciałem użyć tu, a tu nie ma. Ledwo co tutaj wjechał.
Double Bad boy can fit so much A number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 3 pies, one with cheese, and a large soda.
Uwaga, uwaga, ile? A może być. No może być. Dobra, może na kręgle. Dobra, może na kręgle. Dawno nie graliśmy.
To lecimy. Lecimy z kręglami. Dzisiaj legalny biznes. To nieważne, że dwa razy zostaliśmy właśnie złapani. Prawie. I chyba powinno być wszystko trafione. I jedno tylko nietrafione. Niedobrze. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dobra. I dobra, bierzemy tu i tu. I sprawdzimy, no dlaczego tylko jedno miało być więcej. Halo, halo, co to ma być? Uwaga, uwaga i chyba będzie wszystko. Zbite jest wszystko. Nie wierzę w to, dlaczego miało być sam środek. No halo. A i nie wyjdzie, więc jeszcze raz. Dobra, uwaga, uwaga. I teraz powinien wszystko być. No nie wierzę, no nie wierzę, no. Nie no, dobra, nie pomijam. Cyk. Dobra, a sprawdzimy, czy możemy w tą grę zagrać w slow-mo. I wszystko mamy $50. Ale dobrze. Uwaga, i teraz tutaj. I teraz tutaj. I będzie chociaż kilka. Dobra, 30. Nie, dobra, dajemy sobie troszeczkę więcej. I uwaga, dobrze i dobrze, lecimy z tym. O, wszystko zbite drugi raz, to się nazywa normalny, dobry aim. Dobra, cyk i znowu chyba środeczek będzie. Jak najbardziej wszystko się strąciło. Dobra, bierzemy zapisywanie. Szukamy, chciałem powiedzieć fury, ale chyba musimy zrespić. Zrespimy sobie czołg. To się normalnie nazywają zakupy. Mamy coś nowego, nie to kliknąłem. Halo, stój tu, nie będę znowu płacił za szkody. Halo, halo, halo. Dobra, mamy to, lecimy.
Lecimy. O, jakiś ziomuś dziwny, trzeba go zabić. O. Nie trafiliśmy, niedobrze. Ui, niedobrze, znowu za mała fura. Dobra, ładujemy do niego, aż nam się uda. Ładujemy, ładuj, ładuj. Znowu nie udało się. Da się jakoś w dół? Chyba się nie da. Dobra, strącamy go z drogi. Lecimy dzisiaj tutaj. Lecimy czołg sprzedać. Dawaj, odwróć się, odwróć się. Szybko, odwróć się, no tak, tak, dość chcę. Co jest, ale stanty normalnie. Amerykańskie stanty normalnie, bez kitu. No ja wiem, jak to zrobić, już nam zaraz to wyjdzie. Albo zaczekamy na furę. Dzięki za furę. Dobra, wiem, jak to zrobić. Furę odblokować. Co jest? Mamy gwiazdkę, ale za co przecież? My... Aha, nie, dobra. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodzia, chodzia, chodzia. Chodzia. Dobrze. Daj kasiorę za bank. Dzięki. Siema. <laughs> Jak to może? Apokalipsa chodzi. Akalip. Leci bomba. No i powinien wybuchnąć. Oj. Sorry. Lecimy slow-mo. Tutaj znowu jakiś chłop, rzucimy mu bombę taneczną. Ale to jest slow-mo. Jeszcze jedno, jakby nam się nie udało. Dobra, już jest połowa, siema. Trzech na jednego typowo. Dobra, siema. No siema. Idziemy slow-mo, jak widzicie. Nie no, dobra. Nie no, dobra. My polecimy szybciej. Mamy furę, którą sprzedamy.
Fura i lecimy z tym koksem. Lecimy. Szybko trzeba ją sprzedać, żeby ją kupić. Lecimy. Dobra, trochę przyspieszymy albo sprzedamy skuter jak z GTA. Normalnie lecimy sobie, tylko żeby nie utopić skuter. I robimy stanty. Gwiazdki już znikły nam. Ło, co jest? Jakie stanty? Wow. Lecimy. O Jezu święty, to jest. Oddawaj pieniądze za las. O kurczę, ale poszedł. Okej, jesteśmy znowu w tym skuterze. Także trzeba, lecimy. Co? Tu nie można sprzedać? Okej. Nie można ją sprzedać? Niedobrze. Niedobrze. Dobra, to zaraz się zobaczymy, jak bijemy.
Jak widzicie, kupiliśmy wiatrówkę od ziomka. Idziemy na razie, zrespimy czołg.
No dobra, też my chyba już pójdziemy. O, co jest? Ja już chciałem iść, a tu mi się coś zrespiło nad głową. Siadamy i szukamy ziomka i sprawdzamy, jak to działa. Już chyba będziemy kończyć. Musimy znaleźć ziomka i chyba już będziemy kończyć. Sprawdzimy. Zostawcie łapkę do góry i suba z dzwoneczkiem. Przez kilkanaście minut szukałem i zbierałem. Ło, ale stan normalnie. Kozacki stan normalnie. Dobra, chyba na piechotę. Najpierw damy taki. A, normalnie to strzela. Okej, mamy ziomka ochotnika. A, łaj, ale ładnie. Ale ta broń jest przemocna. Oczywiście więc trickshota.
Ałaj. Ha, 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 ha. Dobra, jak mam czas, to wam powiem, że to przez kilkanaście minut zbierałem, więc zostawcie na zasiłkę, proszę, łapeczkę do góry. Sprawdzimy, bo może tutaj będzie kasiorka do zapłacenia. A jednak nie. Dobra, to już kończymy. Pamiętajcie o łapeczce, o subskrypcji z dzwoneczkiem i dajcie znać, czy przetrwamy, czy nie. I jeszcze tylko dojedziemy do chaty i wtedy będziemy już kończyć. Need for Speed normalnie pełną gębą dzisiaj. O, czemu fura nie jedzie? Need for Speed, koniec paliwa, niedobrze. To my sobie polecimy. Ała, to bolało. Co tak mało plus dwa. Coś za mało tego czegoś. Lecimy, wsiadamy. Chyba już nam nie wleci. Dwie fury, które dzisiaj straciliśmy. Ripuwa. Dobra, trochę przyspieszymy. O, weszliśmy w siano normalnie. I lecimy dalej, już widać znacznik i naszą chałupę. I nawet sąsiada chatę, więc lecimy jak najszybciej. Może zajdziemy do sąsiada po mleko. Sąsiad przynieś mleko. Garaż może kupimy, jeśli będzie dużo łapek pod tym filmem. To może któryś ten albo tamty kupimy garaż. Tutaj nic nie ma fajnego oprócz stołu.
Jeśli wam się spodobało rozwalenie fur, pamiętajcie o łapeczce, o subskrypcji z dzwoneczkiem i nie.